Coś jest nie tak z tą. Dobra. Dzień dobry, dzień dobry, ale to jest suche. Hej wszystkim, witam Was w kolejnym filmie modowym. <laughs> Ja nie umiem w ogóle rozpoczynać takich rzeczy. Nie wiem, jak się to robi. Witajcie, cześć. Dzięki, że tu jesteś. Dzięki, że to oglądasz. To chcę na początku powiedzieć, że jestem naprawdę turbo, turbo wdzięczna za każde wyświetlenie, za to, że nie wiem, cieszycie się tym, że korzystacie z tego, co robię dla Was w internecie. Dziękuję Wam za to. Pokłony. I dzisiaj Was witam w kolejnym filmie modowym. I naprawdę bardzo bym chciała tworzyć takich filmów więcej. Kocham ciuchy, kocham modę, kocham historię mody, to jak to wpływa na kulturę, na to jak można wyrażać siebie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I więc prawdopodobnie, jeżeli będę mieć na to przestrzeń i możliwości, to takich filmów będzie więcej. Aha, cieszymy się. I słuchajcie, dzisiejszy film będzie na temat tego, jak znaleźć swój styl, jak odnaleźć gdzieś tam siebie w tym. Drugą rzecz, którą chcę podkreślić, że ja nie jestem żadnym specem i profesjonalistką ze świata mody czy cokolwiek. Po prostu jest to dla mnie zajawka, hobby i dlatego się tym dzielę. Tak, wiecie, dla jasności. No więc w świecie mody różne kombinacje ubraniowo, akcesoriowo, modowe. Nie wiem, czy ma to sens, ale wiecie, o co chodzi. W tym świecie możliwości wydają się nie mieć końca i codziennie nosimy ubrania. Każdy, kto żyje na świecie, nosi ubrania każdego dnia. I czy robimy to bardziej świadomie, czy mniej świadomie, to robimy to. I w jakiś sposób przekazujemy światu to, kim jesteśmy, to jaki mamy stosunek do mody albo do świata, do kultury. Po prostu wyrażamy siebie. I wiem, że jest wiele osób, które w ogóle nie dbają o to, jak wyglądają, w co się ubierają, czy cokolwiek. I przykładów mogłabym wymieniać mnóstwo takich osób, które znam w moim życiu, które w ogóle nie przykładają wagi do tego, w co się ubierają, ubierają się codziennie tak samo, albo mają kilka t-shirtów, kilka spodni dresowych i tyle.
Ale jak bardziej przykładasz do tego uwagę, to i wagę swoją i się tym interesujesz, to wiesz, jakie to jest ważne i jak dużo to może zmienić w tobie i jak bardzo może to pomóc w ogóle, wiecie, zyskać pewność siebie i otworzyć się na to, co jest dookoła. I ja też tak kiedyś miałam. Kiedyś w ogóle, chociaż nie, w sumie wiecie co? Ja od kiedy pamiętam, to interesowałam się modą i gdzieś tam próbowałam się wyrażać i tak dalej, ale dobra, to nie o tym, bo już trochę odbiegam od tego tematu. W każdym razie postaram się dzisiaj dać Wam kilka tipów i takich porad, co według mnie ma sens i jak można stworzyć swój niepowtarzalny styl. Punkt numer 1. Stwórz swój mundur albo uniform. Ja nie jestem, to nie jest jakby mój sposób na stworzenie swojego stylu, ale opowiem Wam o tym, bo wiem, że u wielu ludzi się to sprawdziło i cały w ogóle pomysł polega na tym, że wybierasz dosłownie kilka konkretnych rzeczy, które będą definiować Twój styl, które będą definiować to, w co się ubierasz każdego dnia i na tym się opierasz. I mogą to być albo konkretne kolory, albo konkretne kroje, konkretne elementy garderoby, konkretne akcesoria, na przykład jakieś charakterystyczne okulary, charakterystyczne, nie wiem, rodzaj bluz albo rodzaj jakichś long sleeve'ów z konkretnym wzorem, albo właśnie w jakichś takich specyficznych kolorach, które będą tylko i wyłącznie dla Ciebie. To pomoże na pewno gdzieś tam rozpocząć tą przygodę ze świadomym ubieraniem się. I już Wam mówię, dlaczego u mnie to nie działa. U mnie to nie działa dlatego, że ja nie byłabym w stanie zamknąć się gdzieś tam w takiej ramie i ubierać się typu, wiecie, każdego dnia w konkretnym stylu, bo ja jestem tą osobą, która kilka różnych stylów mi się podoba i ja się ubieram codziennie w zależności od mojego moodu. Czasem mam mood, żeby wyglądać jak, wiecie, nie wiem, studentka z uczelni. Czasem mam mood, żeby wyglądać jak babcia. Czasem mam mood, żeby wyglądać, jakbym miała 16 lat. Tak bardzo młodzieżowo, no cokolwiek. W każdym razie to nie jest dla mnie, ale to jest bardzo fajny sposób. I pokażę Wam przykład osoby bardzo znanej w świecie mody i bardzo szanowanej, która jest znana z tego, że ubiera się właśnie tylko i wyłącznie cały czas, tak samo praktycznie, w te same Dobra, wiecie co? Po prostu przedstawię Wam oto Rick Owens. I jest to człowiek, który no niesamowicie wpłynął na kulturę, na świat mody i jest to ikona. I wyobraźcie sobie, że pomimo tego, że on jest projektantem i projektuje niesamowite ubrania i niesamowite kolekcje i tak dalej, to w jego szafie jest tylko kilka t-shirtów, kilka bluzek, kilka koszul i spodni w jednym kolorze, w kolorze czarnym. I po prostu ten człowiek nie ubiera się w nic innego, jak tylko w kolor czarny. Więc to jest jego konkretny styl, to jest jego mundur, to jest jego uniform. I jak ktoś powie Rick Owens, to ja zawsze widzę tylko człowieka ubranego całego na czarno. Więc jest to jakiś jakby pomysł, prawda? Punkt numer 2 to punkt pod tytułem eksperymentuj. I wiecie co? Ja kocham w modzie to, że możemy próbować przeróżnych rodzajów ubrań, przeróżnych połączeń kolorystycznych, przeróżnych połączeń patternów, wzorów, czegokolwiek. I tak naprawdę dopiero podczas takiego próbowania różnych rzeczy odkrywasz to, co lubisz, a czego nie lubisz. I ja zachęcam Cię do tego, aby się nie bać. I ja od kiedy byłam w liceum, to eksperymentowałam z różnymi połączeniami. Czasem mi się przypominają jakieś stylówki, które nosiłam wtedy i dziwię się, że mnie tak rodzice wypuszczali z domu, ale jednocześnie jestem im wdzięczna za to, że mogłam się tak wyrażać, bo to wyrażało to gdzieś tam moją osobowość i to, co lubię, a czego nie lubię. Dzięki temu eksperymentowaniu ja właśnie mogłam dużo nauczyć się o samej sobie i nauczyć się dużo na temat tego, w co chcę iść, a czego będę unikać. I wiecie, jakby jakąkolwiek historię chcesz opowiedzieć ludziom dookoła siebie, to jest właśnie to. To jest to eksperymentowanie i próbowanie, i szukanie siebie, i szukanie tego, w czym czujesz się super, w czym czujesz się okej, co czujesz, że mówi coś na twój temat. I niezależnie od tego, czy wolisz pójść w klimat trendów, czy wolisz pójść w klimat, nie wiem, jeansu, czy japońskiego haftu, czy czegokolwiek, Prada z lat 90., whatever. Jak tylko czujesz, że to jest twój vibe, to proszę idź w to i ja to będę bardzo doceniać. Według mnie moda to jest fun, zabawa, cieszenie się, próbowanie, eksperymentowanie. To jest właśnie moda, więc dlaczego nie? Nie bój się tego, próbuj różnych rzeczy i teraz przykładem osoby znanej bardzo na całym świecie, która też nie zawsze, nie od zawsze miała swój styl. I nie od zawsze, znaczy zawsze miała swój styl, ale nie zawsze on był taki, wiecie, wypracowany. To jest Kanye West. I w dokumencie, czekajcie, żeby wam nie skłamać, w 2019 roku w show Davida Lettermana Kanye West pokazał swoją garderobę. Wrzucę wam gdzieś ją tutaj. I ona wygląda tutaj niesamowicie spójnie. Po prostu to jest takie aż satysfakcjonujące, jak się na to patrzy. No i jak patrzymy na Kanyego teraz, to widać, że właśnie on trzyma się gdzieś tam tych konkretnych kolorów, konkretnych krojów, w których chodzi cały czas. Ale nie zawsze tak było. I pokażę Wam kilka zdjęć z jego poprzednich lat, które może nie są jakieś... No wydaje mi się, że to nie był jego szczyt życia i szczyt <laughs> kariery modowej. Ale piękne jest to, że nawet takie znane osoby nie zawsze miały uporządkowany swój styl i możemy to obserwować i jakby historia nam pokazuje, że każdy jest tylko człowiekiem i że każdy poszukuje siebie i Kanye jest dla mnie takim przykładem osoby, która gdzieś tam już, wiecie, ma ten swój uporządkowany styl i coś przekazuje przez to, ale że fajnie jest patrzeć na to, jak się zmagał z tym wcześniej. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby też próbować i nie bać się. I nawet jak czasem będziesz wyglądać jak wariat, wariatka, cokolwiek, to się tym nie przejmuj. Jesteś na swojej drodze, tak? Kiedyś dojdziesz do punktu, w którym będziesz zadowolony, zadowolona z siebie, ale pozwól sobie na to, pozwól sobie na błędy, pozwól sobie na to, żeby, wiecie, czasem nie wyglądać zbyt dobrze w oczach innych ludzi, tak oczywiście ubiorowo, ale jak ty się będziesz z tym czuć dobrze, go for it. Punkt numer 3 to jest znajdź inspirację. Ja zachęcam do tego, żeby przeglądać magazyny modowe, Instagrama, Pinteresta, TikToka, cokolwiek, gdziekolwiek tylko pojawiają się ładni ludzie ubrani. Ja w ogóle też kocham czerpać inspirację z podróży i ostatnio jak byłam w Paryżu i tam się zaczął wtedy Fashion Week, to po prostu moje oczy nie wiedziały, co się dzieje i było tyle pięknych, pięknie ubranych ludzi na ulicach, że myślałam, że tam oszaleję. Więc polecam Wam na maksa szukanie inspiracji i zapamiętywanie tego, zapisywanie, robienie zdjęć. Jak masz na Pinterestie konto, profil, to zachęcam do stworzenia takiego moodboarda, gdzie będziesz zapisywać rzeczy, które Ci się podobają i nawet jak widzisz jakiś outfit, który nie do końca cały Ci leży, ale na przykład podoba Ci się, nie wiem, góra albo dół, albo jakiś dodatek, to też to zapisz, żeby nie zapomnieć. I potem jak robisz zakupy, albo idziesz do lumpa, albo cokolwiek, to po prostu pamiętaj o tych rzeczach, które Ci się podobają i je kupuj, łącz je ze sobą i jakby to jest dla mnie bardzo łatwy sposób na to, żeby właśnie w takim szybkim tempie, powiedzmy, zbudować bazę outfitów, które nam się podobają i w których czujemy się dobrze. No i oczywiście, jeżeli chodzi o inspirację i modę w ogóle, no to są trendy w danym sezonie, które są najczęściej mikrotrendami i które typu, wiecie, trwają miesiąc albo 2 miesiące góra i potem przemijają, więc ja nie zachęcam do tego, żeby tak zachłysnąć się tym i od razu wszystko kupować, co tylko w danym momencie jest modne, bo to sprawi, że po pierwsze wydasz kupę siana, zapchasz sobie szafę, nie będziesz mieć w niej miejsca, 2 i 3 znaczy się po miesiącu już nie będziesz chciała tego nosić, co kompletnie się mija z celem i jest tylko bezsensownym konsumpcjonizmem. Dlatego ja zachęcam do takiego małego czerpania z tych trendów, które są modne i resztę dokładania od siebie. Ja robię tak, że jak coś mi się podoba, to daję sobie czas. I tak czekam na przykład tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie, miesiąc. Jeżeli to nadal mi się podoba, to wtedy to kupuję. I oczywiście nie jestem idealna i często kupuję tak, wiecie, od razu jak coś widzę, bo na przykład jak jestem w lumpeksie albo gdzieś w podróży i coś mi się podoba, no to wiadomo, że nie będę czekać miesiąc, bo już tej rzeczy nie będzie tam albo mnie nie będzie w danym miejscu. Ale staram się robić to jak najrzadziej i ostatnio właśnie zmagam się z tym, że mam już zapchaną szafę rzeczami, których nie noszę, więc nie polecam, bo to bardzo jest niefajne i przerasta i jest... Nie chcemy tego. W każdym razie dla mnie przykładem osoby, która w bardzo fajny sposób widać, że gdzieś tam czerpie z tych trendów, ale też dokłada dużo od siebie, jest Emma Chamberlain, wszystkim znana. I Emma jest właśnie tą osobą, która jest jakby na czasie, ale jednocześnie widać, że bardzo gdzieś tam do tego, co jest modne, dokłada swój smak, swój styl i to, co ona czuje, to, co ona lubi. I to sprawia, że ona wygląda, wiecie, super i że inspiruje innych i że no to jest dobry przykład właśnie takiej osoby, która czerpie z trendów, a jednocześnie jakby nie jest cała w tym, tylko tak mądrze ma to tak, wiecie, wyważone, balans. Kolejny punkt to jest opracowanie bazy w swojej szafie. Jak opracujesz sobie bazę, czyli będziesz mieć kilka rzeczy, które są jakby taką podstawą outfitów, które pasują do siebie nawzajem i można je nosić ze sobą naprzemiennie, to będzie Ci dużo łatwiej dodawać potem dodatki, które urozmaicą ten outfit. I to jest super, bo to bardzo ułatwia tworzenie outfitów i budowanie tego. I to mogą być koszulki, jakieś koszule, proste bluzki, spodnie, marynarki w neutralnych kolorach. I po prostu bawisz się potem dodatkami albo innymi elementami garderoby, do których dodajecie kolor albo jakieś ciekawe patterny, cokolwiek. To jest jakby opracowanie swojej konkretnej bazy I takiej podstawowych jakby elementów to jest podstawa w sumie zbudowania dobrego outfitu, więc konieczne jest też zdefiniowanie to, czego lubisz i czego nie lubisz, żeby po prostu wiedzieć, jak idziesz na zakupy albo cokolwiek, żeby wiedzieć, co kupować, a czego nie kupować, bo często jak jesteśmy w sklepie, to bardzo łatwo można dostać oczopląsu i wiecie, wszystko się nagle podoba, ale mega ważne jest to, aby pamiętać, <laughs> Gacek się bawi tu, aby pamiętać to, co lubisz i to, czego nie lubisz, żeby nie kupować bezsensownych rzeczy, to co już mówiłam wcześniej. Kolejny punkt to nie poddawaj się. Bardzo łatwo jest się poddać, bardzo łatwo jest powiedzieć sobie, dobra, jakby nie obchodzi mnie to, rzucam to, będę ubierać się jakkolwiek i w cokolwiek i już nie chcę się tym przejmować. Ale zachęcam Cię do tego, aby się nie poddawać i w końcu zobaczysz u siebie taką pewną powtarzalność i w końcu zauważysz ten taki klucz, który gdzieś tam przemawia do Ciebie i zbudujesz ten swój styl i w końcu pewnego dnia spojrzysz w lustro i stwierdzisz, wow, mam swój styl, czuję się w tym super, to jestem ja, to jest to, czego właśnie szukałam, szukałem i jest mi w tym okej. Uważam, że cały trud i całe szukanie tego jest tego warte, bo potem jesteś z siebie dumny, dumna i czujesz, że po prostu twoja pewność siebie wzrasta i jest mega fajnie. Prawda, Gacku? No i ostatnia rzecz to jest pewność siebie, czyli jak nosisz te ciuchy, jak nosisz jakiś outfit, zakładasz coś na siebie, to czuj się w tym dobrze, czuj się pewnie, bo to jak ty postrzegasz samego siebie, tak inni cię postrzegają, więc jak czujesz się w jakimś outficie zarąbiście, to uwierz mi, że ludzie inni to też dostrzegą, też będą to czuć od ciebie, że ej, coś tutaj wiesz, ktoś tutaj jest pewny siebie, ktoś tutaj dobrze się czuje w tym, w swoim ciele, w swoich ubraniach. To jest naprawdę super i ten moment jakby jest zarąbisty, dlatego zachęcam. Więc podsumowując, niezależnie od tego, czy wolisz pójść w zbudowanie swojego uniformu, swojego munduru, czy wolisz eksperymentować i próbować, czy wolisz troszkę bezpiecznie pójść w trendy, inspiracje, to zachęcam Cię do tego, aby po prostu być odważnym i żeby swoją historię przekazywać tymi ubraniami, tym jak będziesz wyglądać. To jest naprawdę super i ja to kocham. Ja po prostu uwielbiam modę, uwielbiam się bawić, uwielbiam próbować różnych rzeczy. No i pamiętaj o tym, że tworzenie swojego unikalnego, niepowtarzalnego stylu Wymaga czasu, wymaga próbowania różnych rzeczy i to nie dzieje się od tak, więc daj sobie czas, bądź wytrwały i mam nadzieję, że stworzysz coś, z czego będziesz zadowolony, zadowolona. Dajcie mi znać, co myślicie o tym filmie i jeszcze mam jedno pytanie do Was. I dajcie mi znać w komentarzu, kto według Was ma świetny styl i kto Was inspiruje modowo najbardziej. Jestem super ciekawa, więc koniecznie mi napiszcie. Oczywiście zapraszam na mojego, czekajcie, Instagrama @detoxicc. Dodaję stories codziennie, <laughs> jeżeli to ma jakieś znaczenie. Ale wrzucam tutaj fajne zdjęcia i moją codziennością się dzielę tam, więc zachęcam, obserwujcie mnie, polajkujcie każdy mój post. Dzięki za uwagę, ściskam Was i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!